Hej kochani, witam się z wami tutaj w poniedziałek w kolejnym vlogu. Ja przed chwilą wróciłam z pracy i idę teraz tutaj na dół do centrum, do Chińczyka. Zobaczymy, czy mnie wezmą na paznokcie, bo muszę w końcu je zrobić. Chciałam dać im odpocząć, ale jednak mm, muszę zrobić koniecznie paznokcie. Zobaczymy, czy mnie przyjmą. Jak nie, to sobie zrobię termin na popołudnie w tygodniu. E, właśnie odebrałam, w zasadzie czekała na mnie pod drzwiami moja paczka, to jest kalendarz adwentowy, ale pokażę wam go, jak już wrócę, bo centrum jest dwudziesta, już jest e, po czwartej, więc zobaczymy. Chciałam iść też na trening, no ale zobaczymy. Jak mnie wezmą, no to, to dzisiaj niestety odpuszczam trening, no a jak nie, no to wrócę do domu i pójdę na trening, ale jeszcze w międzyczasie e, spakowałam w końcu zdrapki te niemieckie z zeszłego roku z kalendarza adwentowego. Całe szczęście tutaj w Niemczech jest tak, że one się nie przeterminowują, więc je wymienię, jeśli się uda. No i może dokupię jeszcze jakieś, zobaczymy, co tam mają z nowości. A teraz idę w końcu zrobić normalny manicure. Także widzimy się, jak już wrócę. No hej kochani, witajcie już tutaj wieczorem, jest dwudziesta trzydzieści pięć. Trochę mi zeszło, bo jeszcze z koleżanką rozmawiałam. E, tak, Chińczyk mnie przyjął. Pani Chińczyczka zrobiła mi paznokcie, nie wiem, czy się sfokusują. Chyba nie. O, takie delikatne dwa z brokatem e, sobie zrobiłam, takie wiecie, żeby nie było widać zbyt szybko odrostu, krótkie. Mnie denerwuje, że nie mogę sobie nabierać, wiecie, kremu ze słoiczka, jak mam zbyt długie, bo wszystko mi zostaje pod paznokciem, więc teraz tym razem postawiłam na krótkie i jasne. Zawsze jakiś taki, wiecie, oczojebny róż, a teraz takie delikatne. No, ym, co ja wam miałam pokazać? Tą paczkę, ten kalendarz adwentowy, który dzisiaj czekał na mnie pod drzwiami. I powiem wam, że weszłam po drodze do sklepu. Oczywiście Shopping Queen zrobiła duże zakupy, zaraz wam pokażę, co kupiłam. E, no i teraz mnie tak naszło już właśnie na ten vlogmas, że nucę sobie już piosenki świąteczne. No nie, w tym worku jest karton, więc zajmie mi trochę tego otworzenie tego. Myślałam, że to jest tak, wiecie, normalnie zapakowane, a tutaj w tym worku jeszcze jest karton. Czy ja mam teraz czym to otworzyć? Jest tu jakaś penseta. Taki mały. Wow. O, Daisy tutaj przyszedł. Daisy, mam dla ciebie karton. Dobra, wyciągnięte. Karton. O Jezu, karton dla kota. Daisy, proszę bardzo. I fitness, fitness Adventskalender. I mamy tutaj kalendarz adwentowy protein.
Proteinowy. To obudowę sobie na razie zostawię, ale tylko tak wyciągnę, żeby Wam pokazać. Tak on wygląda, więc kolejny kalendarz adwentowy. Tutaj jest z przekąskami. Są to jakieś batony, jakieś kremy, no ale nie będę Wam zdradzać. Mam nadzieję, że tak jak ja już czekacie na vlogmas. Z chęcią bym już otworzyła jakieś okienko, no ale nie, trzeba czekać. No, no i tak jak Wam mówiłam, wracając z mm, paznokci zaszłam do Müllera, no i kupiłam jeszcze jeden kalendarz adwentowy, taki. Zobaczcie, tutaj Wam zdradzę, co będzie, ale nie za dużo, żebyście tutaj, wiecie, oglądali potem na bieżąco. Tutaj są jakieś maseczki i inne rzeczy, ale Wam teraz nie zdradzę. Nie był jakiś drogi, chyba dwadzieścia pięć euro, więc taniutki, najtańszy z tych chyba wszystkich, jakie mam. No, ale um, to jeszcze nie wszystko, co kupiłam w Müllerze. Oczywiście zaszłam tylko zobaczyć, na osiem, prawie osiemdziesiąt euro wydałam. Kupiłam tego um, Felixa dla kota, bo e, nie chcą jeść innej karmy. Mam tam całą szafę zapchaną ich karmą, a one nie chcą tego jeść. Wzięłam jeszcze takie groszki dla kota, tu już otwarte, bo oczywiście jak przyszłam, to trzeba było im dać, bo jak koty widzą, że wchodzę z reklamówką, to znaczy tylko jedno, jedzonko. Tutaj jeszcze jedne takie. Siksa to w ogóle, znaczy ta mała kotka, ona bardziej przepada za właśnie za groszkami niż za mokrą karmą. Jak chodzi za mną pięćdziesiąt razy dziennie, żeby jej tutaj rzucić. Te były z czym? Z kurczakiem i, yy, znaczy w sensie z drobiem i z serem. Te jest z woło-, są z wołowiną i jeszcze jakiś chyba, a też z wołowiną, tym indorem i e, kurczakiem. Trzecie grosz, czwarte groszki dla kota. O, i to właśnie chciałam sobie przetestować. To jest taki puszek do, wiecie, do um, pudru. Ja w ogóle nie jestem dzisiaj popudrowana, w ogóle makijażu mojego nie ma, bo to od siódmej rano, to wiecie, siódma rano, makijaż to ja robię o szóstej. Z Real Technic, chyba piętnaście euro kosztowało i tutaj e, on jest podwójny, ten puszek. Mm, jeśli mi się uda otworzyć, to Wam pokażę. Otwieraj się. O, jest. I tutaj jest taki bardziej silikonowy i to jest właśnie na przykład do podkładu i takich, wiecie, mokrych fluidów. A tutaj jest właśnie do pudru. No i fajnie, mam nadzieję, że będzie można pod oczy wklepywać. Ja mam te, które w Polsce kupiłam z Lovely. Gdzieś tam też na TikToku widziałam, że one są polecane. Mam ten niebieski i różowy, ale one chyba się niczym nie różnią, tylko kolorem. W sensie kolorem opakowania.
No pokażesz się? Czy nie? O, taki. Pod oczy puder. No i właśnie po to był mi potrzebny ten puszek, żeby sobie go tutaj wklepować, wklepować, wklepywać. Fajnie, bo tutaj wiecie, można sobie tak złapać. No szkoda, że tylko tutaj do podkładu można, a z tej strony już nie ma tej rączki, no ale trudno, damy radę. Jutro rano sobie przetestuję. Tutaj z L'Oréal Paris wzięłam sobie nawilżający e, żel do oczyszczania twarzy. Zaraz sobie go wezmę pod prysznic, bo za chwilę idę się kąpać i w międzyczasie będę gotować obiad na jutro. W zasadzie Wam pokażę, co gotuję, bo chcę dzisiaj ugotować wieczorem obiad, bo jutro chcę iść na trening, więc ten czas, wiecie, dzisiaj nie byłam na treningu przez, przez to, że wiecie, poszłam na te paznokcie, potem na zakupy, no i późno wróciłam do domu. No i jeszcze prawie godzinę gadałam z koleżanką przez telefon. I jeszcze jest jedna rzecz, w ogóle wzięłam serum, znaczy się chciałam kupić serum, a tą e, piankę do oczyszczania twarzy wzięłam dlatego, że było, był gratisik. I przy zakupie dwóch rzeczy był taki e, właśnie też z L'Oreala masażer pod oczy. No i właśnie przy zakupie dwóch rzeczy on był za darmo. Bye bye. Podkrążone oczy. Ciekawe, jak to wygląda. O, fajne. Taki, zobaczcie, złoty. O, taki zimny, chłodny. Fajnie nawet, jak wiecie, zrobię sobie takie płatki pod oczy i potem takim zimnym sobie to wmasować, żeby się lepiej przyjęło. Fajne. Tylko pytanie, czy ja to będę stosować. Muszę, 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 muszę. Trzeba zrobić teraz jakieś fajne, e, wiecie, oczyszczanie twarzy. Tutaj opakowanie od tego. Nie oczyszczanie, tylko wiecie, jakąś pielęgnację. Tutaj jeszcze mam sticksy dla kota. O, czekajcie, bo Daisy tutaj jest, od razu jednego jej dam. Diesel. Chciałabyś stickersa? Proszę bardzo. Pół dla ciebie i pół dla Shikitondy. Łap! Glizducha. No, koty pojedzone. W ogóle kupiłam sobie szminkę, którą już mam. Pokazywałam ją wam w denku, ale denka chyba jeszcze nie wrzuciłam. To jest ta z Catrice e, o numerku zero siedemdziesiąt. Ja ją właśnie używam, mam ją właśnie teraz na sobie, ale tamta jest do wrzucenia z tego względu, że rano przez przypadek ją rozdeptałam. I nie jest już taka ładna, więc jutro już będę testować nową, a tamtą mogę w końcu e, wyrzucić. Czekajcie, może ja ją otworzę i wam pokażę, jak, jaki to jest kolorek. Otworzyć się jest. Udało się otworzyć. I szminka jest taka, o, różowiasta. O, jeszcze sobie pomalowałam rękę. Różowiasta. Fajną ma taką fakturę. Zobaczcie, jaka ładna. No. No i sobie oczywiście wyjechałam.
Co z tego, że idę się kąpać? Mm, mega. Lubię mieć różowe usta. Nie wiem dlaczego, ale akurat na ustach to różowy kolor najbardziej. Czerwonego nie lubię, bo takie usta się dziwne wyglądają w czerwonym, a w tym. A minus jedno euro na Purinę. Następnym razem. siedemdziesiąt siedem sześćdziesiąt pięć zapłaciłam w tym Müllerze. No i ostatnia rzecz to jest um, odżywka do włosów. Chciałam wziąć jeszcze szampon, ale mam dużo pootwieranych, e, a gdzieś tam właśnie widziałam, że ta firma jest podobno bardzo dobra. O ile to ta, którą właśnie widziałam gdzieś tam na, na TikToku. Neboa. Nawilżająca maska do włosów. Ja mam te wszystkie, wiecie, w stylu Olaplexu, Plex, coś tam i mam wrażenie, że wiecie, je trzeba też zmieniać, nie można ich codziennie stosować, bo potem mi się takie stronki robią. Akurat wczoraj nie użyłam. Nie, wczoraj nie mam głowy, dzisiaj jest do mycia. E, więc e, no, będę miała też na zmianę inną, taką nawilżającą. Wzięłam też maskę, ale najpierw przetestuję odżywkę. Jeśli mi się sprawdzi, to kupię też szampon i maskę. E, ona chyba nie była jakaś tam droga. Ile ona kosztowała? Um, kalendarz adwentowy dwadzieścia pięć. Karma pięć euro. Spülung jest odżywka siedem euro. Groszki dla kota, co tutaj jest ten Miracle dwa w jednym. To będzie chyba ten ta pianka do oczyszczania za osiem euro, serum osiem, dziewiętnaście i szminka cztery czterdzieści pięć. A nie, tutaj jest L'Oreal Revitalift, czyli pianka. Co jeszcze kupiłam? osiem euro kosztował ten. A ja myślałam, że on był droższy. Tam była cena chyba piętnaście euro. Real Techniques, ja. Tak, osiem euro, a było piętnaście. Więc no fajnie. Akurat takie te to lubię. No i ostatnia rzecz, jaką nie kupiłam, a wymieniłam, to są niemieckie zdrapki. Mamy tutaj miksik za chyba trzydzieści dwa euro, bo tyle miałam wygranych w kalendarzu em, adwentowym w zeszłym roku, więc wymieniłam na wszystkie, jakie były możliwe za jeden, dwa i trzy euro. I akurat śmieszne jest to, bo e, miałam wygrane trzydzieści dwa euro i powiedziałam panu, że chcę wszystkie za jeden, dwa i trzy euro i akurat było trzydzieści dwa euro, czyli tyle, ile wygrałam, za tyle zdrapki wymieniłam, więc się udało. A teraz chodźcie szybko do mojej kuchni, bo tam się mi smaży mięso i się boję, że mi się przypali.
Więc pokażę Wam, co tam szykuję na jutrzejszy obiadek. I dajcie znać, czy macie jakiś... W ogóle Müllera chyba w Polsce nie ma, nie? Dajcie znać, czy macie już jakiś kalendarz adwentowy w komentarzu. Jestem bardzo ciekawa. I szczególnie napiszcie jaki, bo wiecie, jeszcze może coś kupię. Ostatnio mam taką ochotę na testowanie czegoś nowego, że właśnie dlatego kupiłam dzisiaj kolejny adwent kalendar. No i kolejny jeszcze jutro idzie, ale to akurat nie dla mnie. Znaczy się jutro idzie, chyba w środę będzie. Więc, znaczy już do mnie idzie, w środę będzie, ale to Wam później pokażę, w sensie w kolejnym filmie. A teraz chodźmy do kuchni, pokażę Wam, co tam dzisiaj na obiadek szykuję.
No i tyle do Was gadałam, że aż mi się trochę mięso przyjarało. Tutaj jest mięso mielone, właśnie wrzucę do tego pomidory i trochę śmietany i będę robić makaron właśnie w takim sosie a la bolońskim. A tutaj dla siebie upiekłam, znaczy usmażyłam kurczaka w przyprawie tej gyros, bo będę sobie robić sałatkę.
Ale mówię do Was szybko, bo tutaj muszę wrzucić pomidory, bo mi się to jara właśnie. Więc zaraz Wam pokażę co i jak. A tak w ogóle, a tam w ogóle będzie pralka buczała, bo ja włączyłam ją na czyszczenie. No i jakby ktoś był ciekawy, dlaczego ja gotuję dwa obiady, no to jeden jest dla starego z węglami, a dla mnie keto sałatka, no bo jak wiecie, jestem na keto. Także tutaj wrzuciłam pomidory, zaraz wrzucę przyprawy, potem śmietanę, no i makaron i wszystko zapiekę w naczyniu żaroodpornym z serem. A sobie mm, wrzucę, tutaj już przygotowałam miks sałat. Robię od razu w takim pojemniku, bo trochę sobie nałożę, resztę będzie na jutro, bo w sumie dzisiaj praktycznie też jeszcze nic nie jadłam. Tylko jedną małą sałatkę po powrocie z pracy przed pójściem na paznokcie. No i e, tak, mięsko dokroję jeszcze jakieś tam, nie wiem, paprykę, pomidora i potem zaleję sosem e, i tym. I dorzucę nasiona słonecznika. Także zabieram się za gotowanie w nocy. Znaczy no nie noc, bo jest dopiero prawie dwudziesta pierwsza. No ale tak jak mówiłam, jutro chcę iść na trening, więc chcę mieć już obiady przyszykowane. No, moja sałatka już prawie gotowa. Tak jak widzieliście, miks sałat, kurczak, papryka, pomidor, ogórek, cebulka. I tutaj jeszcze mam jakąś końcówkę takiego sosu. To sobie tym poleję i posypię nasionami słonecznika. A tutaj też już się gotuje ten sos. Teraz śmietana. Potem do rzeczy, naczynia żaroodpornego dam makaron. To jeszcze właśnie rozrobię ze śmietaną, zaleję i posypię serem i zapiekę to w naczyniu żaroodpornym. I tak się przedstawiają nasze obiadki.